Portale informacyjne często krzyczą przy publikacji sondaży o nowych, wielkich przełomach. Tymczasem te przełomy nie następują, ponieważ żyjemy w czymś w rodzaju takiej wojny pozycyjnej, w której główne partie no w zasadzie nie zmieniają swoich poziomów poparcia. Trochę w górę, trochę w dół, ale są to mniej więcej tam poziomy trzydziestoprocentowe. Tak samo Konfederacja w zasadzie no, gdzieś tam osiągnęła jakiś swój szklany sufit i no, wygląda na to, że przynajmniej w obecnym kształcie dalej nie pójdzie. Jedyna taka realna zmiana no to jest destrukcja e, koalicjantów Donalda Tuska, dokonana rękoma Donalda Tuska i samych koalicjantów, którzy no, nie potrafili wykazać się żadną tożsamością. E, Z moich nieoficjalnych informacji w PiS, chociaż może nie są to już takie tajemnicze informacje, wynika, że obowiązuje taktyka czekać. Czekać, reorganizować się, przegrupowywać i czekać przede wszystkim na, na to, że te plagi, które spadną na Polskę, a spadną, proszę Państwa, i będą bolały, spadną na Polskę podczas rządów Donalda Tuska, a nie podczas rządów ewentualnego nowego rządu. I powiem Wam, że no, w jakimś sensie tą taktykę rozumiem, bo no, jeżeli miałby powstać rząd słaby, który sobie nie poradzi z wprowadzeniem koniecznych i bardzo głębokich zmian, no to i tak będziemy spadali w przepaść. Ale czy Prawo i Sprawiedliwość robi coś, żeby to zmienić? Czy taktyka czekać jest taktyką, że tak powiem, najmądrzejszą? No jakąś nadzieję tutaj daje Kongres Programowy Prawa i Sprawiedliwości. Ja apeluję o nowy program, nową wizję od lat, ale no, mówiąc oględnie, chciałbym się pozytywnie zaskoczyć, o tak powiem. No i z drugiej strony mamy te plagi, które, które, że tak powiem, narzuca na nas rząd Donalda Tuska i teraz jesteśmy w bardzo trudnym momencie. Bardzo trudnym momencie, bo płyniemy takim wąskim przesmykiem pomiędzy Scyllą tej taktyki politycznej, tej konieczności zbudowania poparcia, które da nadzieję na jakiś silny rząd. Ja nie wierzę, że to będzie rząd samodzielny Prawa i Sprawiedliwości. Prawo i Sprawiedliwość wierzy, ale jaki by nie był, to żeby był silny. Być może potrzebna jest wręcz większość konstytucyjna. Nie, być może, na pewno jest potrzebna większość konstytucyjna. A Charybdą e, upływającego szybko czasu. Ten czas nam bardzo szybko ucieka. Donald Tusk buduje gigantyczny deficyt, który będzie nas obciążał bardzo długo. Likwiduje inwestycje w czasie, kiedy Niemcy mają rekordowe inwestycje zapisane w budżecie. Właściwie nie wiadomo, co się dzieje z programami zbrojeniowymi, a przede wszystkim To jest sprawa tego paktu migracyjnego, bo to powiedzmy, jak wojny nie będzie, to może jakoś przeżyjemy. Będzie albo nie będzie, ja <laughs> niczego nie obiecuję. Ale jeżeli spadnie na nas, spadną konsekwencje paktu migracyjnego, to spadną w sposób nieodwracalny, bo to widać w Europie Zachodniej, że to nikt sobie z tym nie radzi. To oczywiście politycy czasami mówią o deportacjach, coś tam, kurczę, ale to, to nie działa, to po prostu powoduje destrukcję państwa. I jesteśmy w takim wąskim przesmyku pomiędzy Scyllą tej konieczności budowa- dania sobie czasu na budowę e, silnego przyszłego rządu, czy przysz- poparcia dla przyszłego rządu, a Charybdą tego, że ucieka czas. I czas naprawdę ucieka nam dramatycznie. I teraz e, w jaki sposób się między nimi zmieścić, nie wpadając na skały? Ktoś zapyta Krysztopa, jak jesteś taki mądry, to powiedz. A ja jestem w stanie tylko powiedzieć, nie wiem.